Dzień dobry, dzień dobry.
Przyszła paczuszka z AliExpress.
Z AliExpress.
To jest lęgowisko dla kukulka.
Tak, ściernisko.
Ściernisko, lęgowisko. Jak ktoś pierwszy raz coś zamawia na AliExpress, to ma dużą, dużą zniżkę.
O!
Więc za to legowisko dałam 17 zł.
A w sklepie 150.
Kaczuszki. I zaraz zobaczymy, jak się prezentuje to legowisko.
No.
Tylko bym potrzebowała wsparcia.
Do tego zadania będzie nam potrzebny.
Dasz Kajuniu?
Potrzebne będzie nam kosa. I otwieramy.
Żeby nie przecięła, nie?
Tak, żebyśmy kukulkowi ściernisko.
<laughs> Ściernisko.
No bo wiecie, dlaczego tak mówię ściernisko? Bo ja źle usłyszałem, co Danusia powiedziała. I ja mówię, tak? Kukul będzie miał ściernisko? O, jak miło.
Ja powiedziałam ścielisko, a Tomek mówi ściernisko.
Ściernisko? Dla kukulka? No dla niego pasuje tak. Trochę słomy i on by se tam szczekał.
O matko, ale to jest, wiecie co?
Pół dziki kukul.
Normalnie tak zapakowane,
No.
że szok. Dobra, jesteśmy już bliżej, bliżej niż dalej.
Teraz poprosimy werble. Kukulku, jesteś tu gdzieś, kukuleczku? Mój przyjacielu.
I uwaga.
Uwaga.
Uwaga. Chodźcie tam dalej.
Uwaga.
Patrzcie.
Trzy i zaczynamy. Kukulek jest tutaj.
Jakie ładne.
No ładny.
Tutaj puszyste, mięciutkie.
Kukulku, jak ty będziesz teraz panisko z ciebie będzie, no.
Kaczuszki. Zobacz, kukulku. No, wejdź tutaj.
Ale psy instynktownie wiedzą, że to jest dla nich, nie? Leżanka.
Joszka, dla ciebie za mały chyba, co?
Joszulka, wygryziesz kukulka z tego?
No, wejdź, kukulku, tutaj, no, na lęgowisko.
No właź, kukulek.
Na razie musi zapoznać nowy domek. Chodź, Kuki. Chodź.
No, chodź.
Nie? Boisz się, tak? A Joszka wejdzie?
Joszka też wejdzie. No to jak widzicie, radocha jest. I zobaczcie, co tu się dzieje teraz.
Ja nie wiem, czy coś z tego łóżka zostanie za chwilę.
<laughs> Ale dla kukulka w sam raz.
Tak, tak.
Tylko on wciera po prostu...
On teraz się musi wytarzać w nim.
Tak. No, on teraz właśnie wciera swój zapach, a Joszulka mu kibicuje.
<laughs> Wspiera go.
Przyszuszku!
Joszka go wspiera w tym.
No co tu się dzieje, to ja nie wiem. No, aż taka radocha? Kukuleczku, ależ masz spanie. A tamto to po prostu wyrzucimy już, nie? Bo już takie jest.
Słuchajcie. Kto powiedział, że Joszka się nie zmieści do malutkiego legowiska?
No.
<laughs> Wygodnie ci, Joszka?
Joszka będzie spać już na wieczór.
Pewnie, że tak. Ułożyła się i elegancko.
No. Kukulek ziornął spod łba.
Ciasne, ale własne. Tak. Ciasne, ale własne, prawda, Joszka? Pewnie.
No. Ułożyła się.
<laughs> Jak się patrzy na nas. A kukulek na razie tutaj zajął kanapę. Później oczywiście jeszcze na pewno nastąpi zmiana, ale póki co tutaj Joszka się ułożyła.
Tak, trawkę należy przycinać.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie. Słoneczny, piękny poranek.
Nawet w taki, można już powiedzieć, upalny. Jak dzisiaj byłam zaprowadzić Kaję do szkoły, no to już takie było gorące powietrze, a to była godzina po 8.
No.
No a w tej chwili już jest, która to jest w zasadzie? 11.
No.
No to już tak jest naprawdę, czuć już ciepełko takie mocniejsze, czuć lato nawet.
Lato czuć, tak.
No.
Już czuć powiew lata.
A zobaczcie to. Kukulek leniuchuje, oczywiście zadowolony z nowego legowiska. W nocy też tutaj przespał. Jak się zwinie tak bardziej w kłębek, no to jeszcze ma sporo miejsca w tym legowisku.
No. Jeszcze ma miejsce.
A jak się tak rozłoży mocno, no to jest tak.
No. No, jak Joszka się wczoraj zmieściła, to...
<laughs> Joszka też wczoraj podejmowała próby ułożenia się w legowisku, no i udało jej się, tak. O, i jesteśmy.
I jesteśmy.
I dziś w planach mamy malowanie drzwi.
Nie, my malarze jesteśmy.
My jesteśmy malarze, tak, pokojowi. No, ale tutaj chyba bym się nie odważyła pomalować.
No nie.
Bo tu jest dużo tego malowania, nie?
Dużo. Tutaj to nam ktoś wymaluje, bo zanim byśmy to skończyli, to byśmy malowali, malowali.
I wysoko. No ale to nie teraz i tak.
Ale wiecie, te barierki i balkony żeśmy obmalowali, z czego jesteśmy zadowoleni. No i teraz się szykujemy, żeby właśnie drzwi wejściowe obmalować.
No, pewnie.
Najpierw musimy odtłuścić ładnie, czyli pozmywamy, umyjemy, tak.
Umyjemy dokładnie, porządnie.
No a później mamy sprzęt, mamy wałeczki i...
Oczywiście to nie jest tak, że wy będziecie patrzeć, jak malujemy. Wy pójdziecie z nami.
O! O właśnie!
<laughs> Wy nam będziecie pomagać.
Będziecie nam pomagać, rozpuszczalnik jest, pędzle później do rozpuszczalnika. No, a my na kawę.
No, tak.
Z wami.
W tej chwili drzwi są w kolorze takim no brązowym. Takie były od początku oryginalne, brązowe. Są w fatalnym stanie, bo od słońca są tak po prostu, takie mają plamy. Zresztą za chwilę Wam pokażemy, jak one wyglądają fatalnie.
Tak.
A farbę kupiliśmy w kolorze grafitowym.
Grafit, tak.
Bardzo lubię ten kolor i właśnie wydaje mi się, że będzie bardzo ładnie, to wszystko ładnie się zgra z domem całym. Bo dach mamy też grafitowy, z kolei barierki właśnie takie wejściowe mamy białe i to będzie bardzo fajne połączenie.
No, bardzo ładnie będzie wyglądać, tak.
Ten graficik będzie super wyglądał, no.
Mhm. W ogóle fajny kolor, fajny kolor.
Tak, no i tylko właśnie bardzo jestem ciekawa, jak to będzie później. Jak te drzwi będą cały czas takie na wystawione na pełne słońce. Czy to za chwilę znów się nie odbarwi, czy nie będzie gdzieś tam farba odpryskiwała.
Mhm.
I jeszcze wiecie co, chciałabym kupić taką, jak to nazwać, osłonę, matę taką przyklejaną na drzwi, bo u nas jest taka sytuacja, że Kuki jak jest na dworzu i chce wrócić do domu, no to drapie.
No, właśnie.
I przez to też te drzwi tam na dole mają takie, wiecie, są podrapane przez niego. No i dlatego chciałabym przetestować taką matę. Czy ona właściwie się będzie trzymała na tych drzwiach? Tego nie wiem, ale ona jest na Allegro, można zamówić sobie, wypróbować. Tam oczywiście opinie są. Opinie są różne, niezbyt może takie, jakich bym oczekiwała, ale coś trzeba wymyślić.
Różne. Mhm. Ale coś musimy wymyśleć, bo my wam pokażemy to później, jak jest zdrapane przez kukulka właśnie.
Chyba że... Tak. Chyba że wy macie jeszcze jakieś inne pomysły, jeśli chodzi o drapanie przez psa. No już go tego nie oduczę. Kuki ma 8 lat. Tak jest przyzwyczajony, nauczony, że jak się wraca do domu, to się drapie w drzwi.
Mhm.
No i niestety drzwi są podrapane na dole. I właśnie chciałabym coś tam wykombinować na te drzwi, żeby je troszeczkę chociaż w jakimś tam małym stopniu uchronić od tego drapania.
No, dokładnie. Bo naprawdę takie koło jest wydrapane w drzwiach.
No.
Ja nawet nie wiem, jak się to utrzyma.
Jest.
Bo wiecie, my mamy metalowe drzwi i one się potrafią tak nagrzać, że się aż zamek zacina.
Tak. I jeszcze wiecie, co musimy zrobić?
No.
Oprócz tego, że te drzwi będą teraz pomalowane, to w najbliższym czasie, albo po jakoś tam po wypłacie, wybierzemy się też do Mrówki albo do Brico po nową klamkę.
No.
Bo tą klamkę mamy w tej chwili założoną taką zastępczą, bo ta oryginalna, poprzednia się popsuła po prostu.
Mhm, mhm.
I została przykręcona jakaś tam, wiecie, jaka była w domu, taka została przykręcona klamka. No i się trzyma. Już tak wiecie, zawsze są takie rozwiązania chwilowe, niby na chwilę, a później okazuje się, że ta chwila trwa kilka lat.
Tak, tak, tak. No.
I tak jest również w tym przypadku. Klamka została na chwilę zamontowana. No i tak już jest od wielu lat <laughs> zamontowana.
To takie rozwiązania domowe właśnie na chwilę. Tak jak mieliśmy starą baterię, nie? Poradziliśmy sobie, bo ona tam przeciekała, wiecie, do umywalki się woda wylewała, tak z boku, z tego syfonu. No, tam żeśmy pokleili, porobiliśmy i mówimy, a to tak na chwilę. A ja do Danusi, no, a na chwilę, a służyło nam chyba, no, z pół roku.
Rozwiązanie na chwilę, tak.
A w końcu żeśmy, no, w końcu żeśmy założyli nową i już.
No, jak nie lepiej. No i mamy spokój.
No, także jak się coś dzieje, to na pewno i wy macie tak samo, że chwilowe rozwiązania stają się rozwiązaniami nas na wiele, wiele, może nie na stałe, ale no.
Na wiele miesięcy. Na dłużej <laughs> niż się planowało.
Zaraz będziemy myć drzwi, no i wyschną nam szybko. Ja się tylko, wiesz czego boję? Żeby nam ta farba nie spłynęła później.
Ale od czego?
Na tym słońcu.
Od słońca?
No.
No ale to inaczej, innego wyjścia nie mamy.
No
No bo jak teraz pomalujemy, no to teraz jeszcze tam na te drzwi słońce nie świeci. Nawet jakbyśmy wcześniej pomalowali, o wcześniejszej porze, to i tak w południe słońce będzie na drzwiach, nie?
No tak, właściwie i tak. Tylko żeby nie malować na rozgrzane bardzo.
No to nie wiem. Nie, teraz rozgrzane nie są.
No.
Nie, teraz nie.
To jak skończymy nagrywać, to pokażemy wam, no, rura.
To lecimy. Rura po wałki. I po farbę.
Powałki, wałki w dłoń i malujemy.
Tak jest.
No.
Będziecie malować razem z nami.
Tak.
Będziecie nam pomagać, będziecie nam towarzyszyć. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, jestem ciekawa, czy ta farba będzie się trzymała.
Ja też.
Czy nie będzie tak, że pomalujemy i drzwi za chwilę będą jeszcze w gorszym stanie niż po malowaniu.
A no nie, tak to nie będzie.
<laughs> Chyba nie, co? No mam nadzieję, że nie.
Tak to nie będzie. One znowu w takim opłakanym stanie nie są, tylko one po prostu wyblakły od tego słońca, bo mamy bardzo słoneczne i wiecie, no jest taka aureola zrobiona okrągła, ładna.
Mam nadzieję. O, tak, przepraszam, że was tak trzęsę, no. Od słońca, tak.
Nie, mówię o łapkach kukulka.
To też, to też.
To jest naprawdę, no, także
I od słońca, i od łapek Kukiego. Ale to już takie drzwi widziałam też, wiesz, że ktoś miał tutaj, w kilku domach tak widziałam, że właśnie drzwi były bardzo, bardzo od słońca odbarwione. Miały takie plamy od tego, od słońca.
tak. No. No my akurat mamy tak słoneczny z tamtej strony właśnie.
No, od ogródka, no.
Także mocno, mocno bije to słoneczko. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Będziemy działać, no, żeby coś tam jednak poprawić, że może będzie lepiej, nie?
No. A jeszcze dużo rzeczy nie, niektóre wiecie, to jest tak jak w domu, a no fajnie, czysto jest, jest elegancko, nie ma brudnych bardzo ścian, dom się fajnie prezentuje, ale wiecie jak to jest. Zawsze ktoś, kto w nim mieszka, to zawsze wie o tym, no ale jeszcze to, a jeszcze to, a jeszcze to.
Mhm. W domu to zawsze jest coś do roboty. To nie jest tak, że się tam kurze pościera i odkurzy.
No, to
Zawsze jest jakieś coś tam jeszcze do remontu albo do pomalowania, nie wiem, różne rzeczy, no.
zawsze.
To tak jest.
No. Jak w każdym.
Jeszcze w ogóle musimy w ogródku ogarnąć trochę, bo mamy też taki, jak moje dziewczyny były malutkie, to mój tata zrobił taki fajny domek drewniany dla dzieciaków właśnie.
Mhm. No.
No w tym domku dzieciaki się bawiły, można powiedzieć, przez jakiś czas, ale no szybko z tego wyrosły. Później to już tylko tam z tego domku zrobiła się graciarnia tak naprawdę. Tam w tej chwili są chowane jakieś stare takie mebelki ogrodowe dla dzieci, piłki, zabawki ogrodowe.
Piłki takie różne.
I to wszystko w ogóle musimy stamtąd wywalić, wyczyścić.
A budkę rozbić.
Tak, te zabawki wyjmiemy z tego domku, oczyścimy.
No.
Te, które są jeszcze w miarę w dobrym stanie, to po prostu wystawimy na OLX. I co? I rozbierzemy ten domek.
Tak, tak.
Tak w miarę, żeby tam nie uszkodzić go za bardzo i to porozbieramy wszystko, bo no on stoi, on już jest poniszczony, już się tak za bardzo nie nadaje, żeby go na przykład rozebrać i sprzedać. Ewentualnie komuś tam oddać za darmo, bo wiecie, ktoś tam może się jeszcze pocieszyć, sobie tam pomaluje, odmaluje, to może faktycznie jeszcze by posłużył. Ale tak ogólnie teraz to już nie za bardzo, nie za ciekawy stan i no chcemy to rozebrać, bo to trochę jednak też szpeci ogródek.
Mhm.
Tak.
Mamy problem w ogóle tutaj z trawą, bo oprócz tego, że
Pieski.
no przede wszystkim psy, pieski biegają po ogródku, ta trawa nie chce nam wyrosnąć. Jak wyrośnie, to pieski, wiadomo, buszują mocno, biegają po ogrodzie i ta trawa jest jaka jest.
Tak, kilka rajdów i...
Że są takie, wiecie, placki gołe, że tam nie ma trawy.
A posadziliśmy, bo nie wiem, czy myśmy mówili naszym widzom, myśmy posadzili, kochani, tą trawę, no ale na razie nie wzeszła, bo tak, deszczu nie było, myśmy nie podlewali.
Mówiliśmy. Mhm. Mhm. Tak.
Druga sprawa, zaraz po posianiu psy już, wiecie, maraton uskuteczniały, biegały, Joszka znowu lubi ganiać za piłeczką, ja przychodzę z ziajana, te nasionka tej trawy, cośmy tak rozrzucali, no to już ich nie było widać, tak, wszystko zryte.
<laughs> No. Ja w ogóle w tym ogródku, jeśli chodzi o sam środek ogródka, to bym jeszcze jakieś tam inne rozwiązania dała właśnie, żeby nie było tego...
No nie wiadomo jak. Musielibyśmy gdzieś psy wyprowadzać, nie, no.
Ale mi nie chodzi o trawę, że nie tam, żeby...
Aha.
Tylko wiesz, jakoś troszeczkę tam coś innego położyć. Nie tak, żeby to zabetonować, bo to w ogóle odpada.
Ale podobno nie wolno teraz nawet.
Nie, ale jakoś tam delikatnie czymś tak utwardzić.
Mhm.
Czy to jakiś tam, czy kostka brukowa, czy...
Takie płyty dawniej były chodnikowe, to takimi płytami myślę, że można.
Tak. Ale też, żeby jednocześnie, żeby to jakoś ładniej i schludnie wyglądało, żeby wiecie, to było tak nie na odwal się, tylko coś fajnego.
To bym musiał ściąć szpadlem tą trawę, która jest, tak wiesz, wypiłować, ubić z powrotem tą ziemię i na tą ziemię takie płytki. I wtedy na przykład mogłaby sobie tam basen położyć, taki pompowany.
Albo czasami są też takie, Tomek, rozwiązania, że drewno, takie drewniane krążki, nie wiem jak to się fachowo nazywa, że położyć takie drewniane, wiesz, też w ogródku fajnie wygląda.
Mhm. No też.
Albo taka gotowa trawa w rolce.
A jest też, no.
No, też super.
Zwijają trawę.
Taka gęsta wtedy, taka, no.
Jak w Wąchocku zwijają asfalt.
<laughs> No, ale taka trawa ekstra jest.
<laughs> No. No, teraz mi taki pomysł, no.
Nie?
Ja o tym zapomniałem. Jest taka.
Ale ten... No, ale to na wszystko trzeba, co?
Kasy i czasu i cierpliwości, bo trzeba by było znowu psy na jakiś czas nie wypuszczać.
No.
No bo zryły zaraz.
No tak, ale... No ale to się nie da ich nie wypuszczać, a pieski muszą być.
No.
No u mnie muszą być psy. Ja uwielbiam pieski i no cokolwiek by się nie działo, no trudno.
Tak.
Psy muszą być, bo uwielbiam pieseczki. I chciałam wam oczywiście podziękować za wczorajsze komentarze. No po prostu jesteście niemożliwi, wszyscy.
No. Aż nas, wiecie co, troszkę się, aż nas zawstydzacie, bo no,
<laughs> Wszyscy, no. Zawstydzacie nas, onieśmielacie nas. Naprawdę my się czujemy tacy docenieni, tacy potrzebni wam. Wy nam jesteście potrzebni, a my wam. Naprawdę to czujemy.
dokładnie, dokładnie. Bo wiecie, no nawet ja wczoraj komuś odpisałem już tam, nie pamiętam komu, na tyle osób, że my właściwie to normalni, zwykli ludzie jesteśmy. To takie komentarze, że nawet ja się czułem skrępowany trochę, ale mimo wszystko za to wszystko dziękujemy bardzo, bo to się czyta naprawdę super.
Oczywiście, że tak.
Tu nie chodzi o to, że ktoś nam kadzi, tylko po prostu to jest takie uznanie. Ktoś nas lubi. Tutaj widzowie są, którzy właśnie nie piszą, a oglądają się, okazuje, że jest ich spora rzesza ludzi.
No tak, bardzo dużo.
No. I nawet ktoś mówił, co ja dawniej mówiłem, jak dawniej mieszkałem, gdzie byłem i ktoś to opowiada, więc widzę, że oglądał, nie?
Mhm.
No to jest też bardzo, bardzo miłe i dziękujemy Wam, kochani, za to, że ten właśnie swój prywatny czas poświęcacie na to, żeby z nami być. To jest niezmiernie miłe.
Pewnie, no jesteście po prostu niemożliwi, niesamowici. Czeka jeszcze mnie jeden mail, na który muszę odpisać. Chcę odpisać, bo to bardzo fajny mail.
Tak.
Także dziękuję bardzo tej osobie, która do mnie ostatnio pisała.
Ona będzie wiedzieć.
Ona będzie wiedziała. Pozdrawiam Cię serdecznie, kochana.
I ja również.
<laughs> No, także, no i w ogóle wiecie co, to jest bardzo miłe też, jak nam piszecie, że na przykład będziecie tu i tu, to dajcie znać, to się spotkamy. No i super, to nas też cieszy, to nas też bardzo, bardzo.
Bardzo, bo to jest bardzo, bardzo miłe.
I w ogóle te wasze komentarze bardzo nas motywują. Bardzo nas motywują, bo tak jak wam powiedziałam, czujemy się potrzebni, czujemy, że chcecie, żebyśmy nagrywali i to tym bardziej chcemy. To nas tak pozytywnie nastraja zawsze.
Mhm. Oj, to jest taki zastrzyk
I z chęcią każdego dnia włączamy kamerę i po prostu nagrywamy.
i nagrywamy. I sama świadomość tego jest, że ktoś gdzieś tam czeka, nie? To jest fajne.
Tak, pewnie, że tak.
Gdzieś tam daleko, gdzieś w Polsce albo poza granicami, bo i takich widzów przecież mamy. No. Jak mi wtedy ten pan napisał o tych kangurach. Hej Tomi, oglądam cię z tuk-puk kubeczkami, u ciebie zimno, pijesz kawkę, a u mnie jest gorąco, a po podwórku ganiają kangury.
Mhm.
No to z tak odległej krainy, że ktoś nas ogląda, no to naprawdę, <laughs> no.
<laughs> Krainy. <laughs> No. No my się cieszymy, tak jak dzieci po prostu się cieszymy, bo wiecie, nie czujemy się nie wiadomo kim, jakieś gwiazdy i w ogóle internetu. Nie, my jesteśmy zwykłymi, szarymi ludźmi.
Tak.
Ja wiecie co, do tego stopnia się tak czuję, taka zwykła, zwyczajna, że na przykład ostatnio była sytuacja, że ja byłam w mieście, Tomek był na zakupach w Dino i akurat coś tam przed Dino Tomek nagrywał.
No.
I tam akurat wyszła pani z jednego sklepu i coś tam Tomek zaczął z nią rozmawiać i no powiedział, że Tomek i ja prowadzimy jakiś tam kanał na YouTubie To ja, jak mi o tym Tomek później powiedział, to ja to przeżywałam, bo mnie, dobra, weź Tomek, nie mów tutaj nikomu, bo po co tam, bo ja po prostu nie lubię, wiecie, tym się tak jakoś obchwalać, wszystkim rozpowiadać, zobaczcie, ja to jestem.
No, tak, tak. Tak, bo ja nagrywałem... No. No ty jesteś do tego stopnia skromna, po prostu skromna osoba. Bo wiecie, ja nagrywałem w Dino dla was, że jestem w Dino i robię zakupy, dziewczyny wtedy poszły, bo już was czas, tak, bo już was czas gonił.
My poszłyśmy do Lumpeksu.
A ja zostałem w Dino, zrobiłem zakupy i przed Dino normalnie, no, jak zawsze się nagrywa na ulicy, bo ja lubię nagrywać na ulicy. Akurat ta pani tam sobie zamiatała, robiła. I mówi, żeby tylko jej <laughs> nie pokazać, że ona zamiata. Ja mówię, no nie mam problemu, mówię, a mogę nakręcać tutaj, mówię, i nazwę sklepu sfilmować. Tak, tak, tak. A gdzie to pójdzie? No ja mówię, no na YouTube. To państwo macie kanał na YouTube? Tak. A, mówię, a jak się nazywa? Bo ja chciałam zobaczyć, co tam pan powie. No i tyle. I ta pani się, no nie chciała pokazać przed kamerą, to jest zrozumiałe, ale ten, a zwłaszcza z miotłą, no ale bardzo miła w ogóle.
No nie, no bo nikt nie chce tak naprawdę, no.
No dla mnie normalka, no to jest takie, wiecie, no. Ale jak takie komentarze lecą do nas, no to ja naprawdę to przeżywam tak w dobrym tego słowa znaczeniu i też się aż zawstydzam. No bo człowiek jest zwykłym takim, no, nie, tak jak Danusia powiedziała, nie czujemy się żadnymi aktorami, gwiazdami, nie zgrywamy się, wiecie, tak jak żeśmy to zawsze powtarzali, że wyłączymy kamerę i kto nas zna z reala, to wie, że my jesteśmy tacy sami.
Tak.
Tutaj w ogóle nie ma żadnego grania.
W moim przypadku jest tak, że jak gdzieś jesteśmy w innym, w większym mieście na przykład, gdzie takie sytuacje są zupełnie na porządku dziennym, są normalne, że ktoś na przykład sobie wyjmuje telefon, czy wyjmuje aparat i nagrywa miasto, nagrywa okolice, nagrywa to, że idzie i mówi do kamery, kamery, no to to jest normalne.
No, w Krakowie nikt nie zwraca uwagi.
U nas w Lipnie może niekoniecznie to jest taka oczywista sprawa, że ktoś tam idzie, wiecie, po ulicy się nagrywa, to od razu czuje się oczy, czuje się wzrok, więc tym bardziej ja po prostu staram się tak tutaj w Lipnie nie pokazywać tego, że właśnie ten, że mamy kanał, że nagrywamy.
No nie, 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 nie do końca. Ale ja byłem w Ostrołęce, a Ostrołęka jest większa niż Lipno. Tam jest około 47 tysięcy ludzi. Pozdrawiam Ostrołękę. Mam do niej sentyment, lubię Ostrołękę i lubił będę. Tylko tam też właśnie z tym czymś takim się spotkałem. Może nie na szeroką skalę, ale jak ktoś nagrywa, no to patrzą, no jakbym był, no nie wiem, w majtkach może chodził po ulicy <laughs> albo coś, no coś w tym stylu.
Tak, to zaraz patrzą, no.
Ale no nie było to zjawisko takie nagminne, mocne, no ale a jednak tak było. No. I tu też właśnie widz podszedł, Widzka dokładnie. No.
Ale właśnie zauważyliśmy, że mamy, jeżeli chodzi o jakąś tam
Pozdrawiam.
nie wiem, rozpoznawalność powiedzmy, no dobra. To faktycznie mieliśmy taką sytuację w Krakowie w ogóle, w dużym mieście w Krakowie, że widz podszedł i rozpoznał Tomka, a w Lipnie nie, tak nie mamy właśnie.
Tak.
<laughs> Ale ja się cieszę w sumie.
Danusia jest jeszcze przed, tak, bo ona jest naprawdę tak skromną osobą, że mówi, daj spokój, ja tam nie chcę tego przeżywać, ale jak ją ktoś rozpozna i miło coś do niej zagada, to zobaczysz, jakie to jest niesamowite.
Ja wiem, że na pewno to są emocje, pewnie.
Ten pierwszy efekt to jest taki efekt wow po prostu, no.
Nie, jeżeli ktoś tam by podszedł, by powiedział, że tam mnie widział, załóżmy, no to pewnie, że miło. Tylko po prostu chodzi o to, że ja sama z siebie nie lubię, wiecie, chodzić, pokazywać się, jaka to ja jestem wielka gwiazda, że ja to mam kanał, czy coś takiego.
No. Mhm. Tak, tak. Reklamować, no. Tak.
Nie, nie lubię takich sytuacji, zupełnie nie.
No i tak to się miewa, jeśli chodzi o nas właśnie, jeśli chodzi o nagrywanie i tak dalej. A i trzymam kciuki za tych, co zaczynają. Trzymam kciuki za tych, co zaczynają, bo ja też kiedyś zaczynałem. Trzymam kciuki za tych, co się starają, a nie idzie, no,
Ojejku, no wiecie, to już o tym mówiliśmy. No kurczę, są osoby bardzo fajne, bardzo miłe, prowadzą fajne, mają jakieś tam swoje kanały na YouTubie.
nie wiadomo jak to.
Normalne, zwyczajne życie, a jakoś, kurczę, nie wiem, oglądalność mają słabą, wyświetlalność, nie wiem, czym to jest spowodowane naprawdę, bo Algorytmy nie.
Algorytmy ich jakoś nie lubią, YouTube'owe. Nie wiem, dlaczego są takie kanały, znamy te osoby, nawet pisaliśmy razem z nimi i wchodzimy, dajemy im komentarze, żeby ten ruch był jakiś.
Mhm.
No a niestety prawie nikt ich nie ogląda. Nie wiadomo dlaczego.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy takie osóbki i pozdrawiamy właśnie osoby, które też zaczynają, tak jak Tomek mówi, przygodę z YouTube'em. No, trzymamy mocno, trzymamy w ogóle kciuki za Anię, za Anetkę, za Irenkę, za Ewelinę.
I trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki. Tak.
Także to są nam znane youtuberki, bardzo przemiłe osoby i
Ewelinka. No. O, Ewelinę to ja znam już kupę lat.
no już długo bardzo, no.
Jeszcze zanim miałem kanał, to myśmy z Ewelinką się znali, jak będzie oglądać, to potwierdzi.
Na Instagramie, nie?
Tak, z Instagrama się znamy już, o, już kupę lat jest.
No, także trzymamy mocno kciuki dziewczyny, żeby wam tam...
No, tak, tak, tak. Ewelinie nawet subskrypcje ostatnio podskoczyły.
No i ręce też bardzo ładnie suby podskakują, widzę, także sobie super radzi.
Tak.
No, także trzymamy za wszystkich kciuki, kto tam się stara, kto próbuje swoich sił.
Tak jest.
Także super, bardzo fajnie. Każdy ma prawo tutaj pokazywać siebie, pokazywać swoje życie, swoje jakieś tam sprawy, które chce pokazać. To nie musi być przecież życie codzienne.
Mhm.
Vlogi mogą być na różny temat.
Tak. Bo Anetce się też udało. Wreszcie ma swój pierwszy 1000. Nie?
Tak, Anetka, tak.
To bardzo się, o, Aneta się bardzo starała. Bardzo się starała i możecie sobie nawet zaglądnąć do Anetki, to zobaczycie.
No, tak, zgadza się. No i mocno trzymamy kciuki za Anię też.
Też trzymamy kciuki, oczywiście, że tak. Także powodzenia wszystkim życzymy tym nowym, początkującym.
Nowym, nowszym i najnowszym.
Bo my sobie też życzymy powodzenia, żeby się rozwijał, no bo właściwie po to się robi to, żeby człowieka cieszyło, żeby się rozwijał kanał, bo to jest główny sens tego wszystkiego.
<laughs> Po to, tak, tak. Bo właśnie to, że przybywa widzów, to jest super, że chcecie oglądać, ale jednocześnie to jest, tak jak też już kiedyś Wam o tym mówiliśmy, to jest dla nas też pewnego rodzaju pamiątka, bo to wszystko w sieci zostaje, to będzie dla nas za jakiś tam okres czasu przypomnienie, jak kilka lat wstecz wyglądaliśmy.
No. Ale to będzie niesamowite. Wiecie co, gdy sobie na przykład oglądniemy nas samych i poczytamy wasze komentarze sprzed 10 lat i powiemy, o, wtedy żeśmy mieli takie problemy, żyliśmy takim szczęściem, dzisiaj mamy tak, dzisiaj tak wyglądamy. Taka niesamowita, jak Danusia mówi, taka pamiątka multimedialna.
No, zgadza się.
Nie?
Na początku chciałam bardziej może tutaj też moje dziewczyny angażować. No Kinia od początku nie była, nie chciała. Od początku nie chciała i tak jej zostało. To wynika też z jej charakteru, bo to jest osóbka, która niekoniecznie lubi się pokazywać, niekoniecznie lubi się fotografować, więc tutaj od początku nie chciała.
Tak, tak, tak.
Aczkolwiek wiem, że nam kibicuje, że zawsze trzyma kciuki, że nam dobrze życzy. Z kolei Kajusia,
To jej się odniechciało.
tak, ona w ogóle lubiła nagrywać, bo nawet miała swój kanał, a teraz taki przyszedł okres, że nie, na razie zastopowała, powiedziała, że nie chce.
<laughs> Nie, tak, tak.
Dobrze, my to szanujemy oczywiście. Z drugiej strony, moi drodzy, spotkaliśmy się już tutaj w sieci z takim dużym hejtem.
Nie chcę to.
Nawet początkowo, jak tutaj Tomek ze mną zamieszkał, był do tego stopnia hejt, do tego stopnia ludzie byli bezczelni, że do Kingi pisali prywatne wiadomości, bardzo obrażające, ubliżające, więc również ze względów na bezpieczeństwo córek też nie dążę do tego, żeby je pokazywać w sieci.
Tak.
Może kiedyś to się zmieni, może dziewczyny będą chciały, jeżeli będą wyraźnie chciały się pokazywać same, to oczywiście im nie będę zabraniała, bo no już żyjemy w takich czasach, że wszyscy praktycznie, albo zdecydowana większość z nas ma społecznościówki, ma swoje konta na Facebookach, na Instagramach, umieszczamy swoje zdjęcia, swoje zdjęcia profilowe, zdjęcia z różnych tam wypadów, wycieczek i tak dalej.
Tak. Tak, same. Tak.
Więc tutaj nie widzę różnicy, jeżeli dziewczyny by się chciały tutaj z nami na vlogach pokazywać.
Ale to tak jak mówię, to wynika tylko i wyłącznie z tego, po pierwsze bezpieczeństwo, a po drugie, że one nie chcą w tej chwili. Także no Kinia nigdy, nigdy nie chciała, a Kajusia na razie powiedziała, że nie.
No na razie nie, no.
Jeżeli nie, nie ma problemu.
No miała taki okres, że lubiła, tak.
Ale obydwie dziewczynki nam bardzo, bardzo kibicują, są z nami tutaj, wspierają nas, wiedzą, że jak nagrywamy, to nam jakoś tam, wiecie, nie utrudniają tego, nie przeszkadzają.
Tak. No nie, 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 to jest prawda.
Chociaż wiem, że Kajusia czasami nawet przychodzi, albo jak jesteśmy w sklepie, to Kaja ze mną bardzo chętnie pokazuje asortyment sklepowy.
Nie przeszkadzają. Tak.
Prosi, żeby jej nie pokazywać, ale na przykład razem ze mną, zresztą możecie czasami zauważyć, że jak jesteśmy w Pepco czy gdzieś tam, to ona ze mną chętnie pokazuje to, co jest akurat, jakie nowości są w sklepie, więc też super. Także dziękuję moim dziewczynom bardzo za to, że wspierają, że są.
No, dziękujemy bardzo, bo jakby chciały, to by nam przeszkadzały, a są naprawdę, nawet jak nagrywamy, to wiecie, to się wygłupiają, że idą na palcach albo cichutko, albo widzą, że nagrywamy, to nie wołają, nie, i nie przeszkadzają.
No. Nie, nie.
Nie, nie ma czegoś takiego.
Jedynie kto najbardziej tu nam zawsze przeszkadza, to jest Kukulek. <laughs> Jak on zacznie się drzeć, to po prostu masakra.
Kukulek, to jest... Tak. Kukulek to jest masakra, ale mieliście już próbkę tej masakry.
<laughs> No tak, no bywa tak, że czasami się zacznie szczekać tak, że masakra.
To... <laughs> Kukulek. No.
Dobra, zobacz, ile myśmy już nagrali.
Idziemy do roboty.
Może tam już nasi widzowie przysypiają. <laughs>
Przysypiałem. A to dobra, już koniec? Aha, dobra, no to dobra.
Nie, a my teraz wstajemy,
I do pracy.
ruszamy nasze żopy <laughs> i idziemy do piwnicy po farbę, po wałki. Nagramy Wam drzwi, jak wyglądają, w jakim są stanie.
Tak.
No i będziemy malować. Także chodźcie z nami.
Do zobaczenia.
Tak jest.
Tak, zapraszamy do pracy.
I zobaczcie, to są nasze właśnie takie drzwi.
Tak.
Tutaj wszystko jest takie, widzicie, powychodziła, nie wiem, taka rdza czy coś.
Mhm. A tu jest sprawca tego wszystkiego.
A tutaj jest od kukulka tu to podrapane.
To. Tak nam ściachał drzwi Kukulek.
A tu jest Sonia.
Sonia, tak.
No, także tak to wygląda.
To jest mamy piesek.
A tu jest Tomek.
A tu jestem ja. Sprawca tego, że będziemy malować.
Dobra. To idziemy po farbę.
Tak, idziemy i za... A, kochani, i na efekt zapraszamy jutro.
No, bo dzisiaj już się zajmiemy malowaniem.
Zajmiemy się malowaniem, myciem, bo najpierw trzeba zmyć fajnie, bo odtłuścić będzie fajnie. A Kukulek będzie z nami malował ogonkiem.
Tak.
O. Do jutra. Dziękujemy. Pa.